Ziom, czemu nie jesteśmy w namiocie? Ziom, czemu nie jesteśmy w namiocie? Co ty robisz? Ej, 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 ej! Co to jest? Ziom! Ziom! Kurde, jaki blady. Ziom, jesteś blady strasznie. Co ci? Co ci jest? Wszystko okej?
Co się dzieje?
Co ty jest? Co ty robisz? Kamera jest tutaj. Czekaj, zmieniam kartę, sprawdzam pliki.
Zimno mi.
Sprawdzam pliki z nocy, sprawdzam pliki.
Zimno mi. Zimno mi, Stuart.
Sprawdzam pliki z nocy, czekaj.
Zimno mi.
Więc plików się nie dało otworzyć. Nie wiem, czy coś jest nie tak.
Zimno mi, Stuart.
Weź to stąd daleko, kurde. Już mam dosyć tego gówna.
Stuart, zimno mi. Zimno mi. Chcę worek ubrać, zimno mi.
Jak to zimno ci?
Zimno mi.
Wstawaj, bo jadłeś, piłeś tą wodę, jadłeś te rośliny. Mówię ci, że to jest dlatego. Dawaj, wychodzimy. Czemu tu jest namiot? Czemu namiot jest rozwalony? Jak to jest w ogóle możliwe? I czemu masz inne spodnie?
Co?
Czemu masz inne spodnie? Gdzie są nasze ubrania? Ty miałeś nasze ubrania cały czas.
Gdzie jest siekiera?
Kurde, no co jest, kurde?
Masz nóż?
No jak to jest możliwe w ogóle?
Masz nóż?
Mam nóż? Mam nóż.
Ja nie mam siekiery.
No co jest, stary? No. Co ty coś kombinowałeś w nocy znowu? Zaś kombinowałeś coś w nocy na bank. Na bank, kurde, wkręcacie mnie.
Stuart, źle się czuję.
Na bank 100% wkręcacie mnie.
Źle się czuję, Stuart, przestań.
Wkręcasz mnie po prostu i tyle. Mam dosyć.
Cały przemoczony, Stuart.
Trzymaj się, nie ruszaj się.
Co robisz?
Wsadziłem ci kamerę drugą do torby. Dawaj, wstawaj, idziemy.
W którą stronę?
Dawaj. No łasop mnie za rękę, dawaj. Idziemy. Idziemy w głąb lasu, w drugą stronę dzisiaj. Jak to jest możliwe, że to opadło? Wiatr, deszcz? Ja się obudziłem. Tak o w tym. Tu, pod tym zielonym.
A ja gdzie byłem? Gdzie ja byłem?
No tu byłeś po prostu, normalnie, ale nie wiem, czy tu byłeś cały czas. Jakoś zdążyłeś zmienić spodnie. Co ty masz za spodnie w ogóle? To są te, w których przyszedłeś do lasu. Czy nie?
Nie wiem.
Są brudne. Więc kurde, coś musiałeś majstrować w nich cały czas. Dawaj, stąd idziemy. Idziemy dzisiaj w tą stronę i wychodzimy. Idziesz?
Źle się czuję, czekaj.
To chodź. Złap mnie się za ramię i idziemy.
Nie wiem, czy to od tych jagód. Wczoraj.
Możliwe, że od tych jagód. Ziom.
Uważaj.
Stuart?
Co?
Słyszysz?
Co? No co?
Cicho, cicho, cicho. Auta.
To nie są auta, to jest wiatr.
To są auta, Stuart.
To jest wiatr.
To są auta, Stuart.
Czekaj, czekaj.
Auta.
To jest wiatr, po prostu w lesie się odbija od drzew.
To są auta! Stuart, proszę cię, zaufaj mi.
Auta słyszy. Auta słyszy.
Nie, co to jest? Ścieżka?
Jaka ścieżka?
Ścieżka!
Gdzie? Ty. Czekaj. Gdzie? Stary, wychodzimy. Mówiłem ci, że wychodzimy dzisiaj. Mówiłem ci, że wychodzimy dzisiaj. Co powiedziałem?
Ej.
Co powiedziałem z 20 minut temu? Powiedziałem, wychodzimy dzisiaj.
Nie, nie idę tą ścieżką.
Czemu?
Tam słyszę auta, ja chcę wyjść stąd jak najszybciej.
Stary, no nienormalny jesteś, mamy ścieżkę, ty chcesz jeszcze iść gdzieś indziej?
Tam słyszę auta, Stuart! Proszę cię, zaufaj mi.
Jak, to idziemy prosto, żebyśmy mogli tu wrócić w razie czego, dawaj. Ale złap się mnie, kurde, bo już się bujasz wszędzie. Dawaj, złap.
Butelka. Jesteśmy blisko.
Tu butelki. No to butelki już nieraz widzieliśmy, dawaj, złap się. Dawaj, to jest druga ścieżka. Weź się, złap, złap mnie porządnie. Dawaj. Ty! Ej, ty tam serio chyba są samochody, dawaj.
Co?
Czekaj, czekaj.
Ścieżka. Ścieżka.
Jest ścieżka, wiem, ale cicho chwilę. To są samochody, dawaj. Ale jakaś autostrada prawdopodobnie. Ja pierdzielę.
Ile to byle cywilizacja.
Dawaj za tą górkę, dawaj.
Ja już nie mogę, Stuart.
Chodź.
Ja już nie mogę.
Chodź, dasz radę.
Weź, idź sam. I wezwij pomoc, ja tu zostanę.
Chodź, nie możesz tu zostać, przecież nie znajdę cię potem.
Proszę cię, już nie mam siły dalej iść.
Nie znajdę cię potem, stary, no.
Idź tą ścieżką po prostu.
Chodź. Chodź.
Zostaw mnie, no przyjdź z pomocą, proszę cię. Ja już nie mam siły dalej iść.
Chodź. Musisz wstać. Dawaj. Musimy iść dalej, dawaj. Dawaj, już słyszę, słychać tutaj tuż, tuż po drugiej stronie.
No chodźmy.
Chodź. Tylko uważaj, bo tu jest bagno. Już widzę drogę, dawaj, stary.
Ja już nie mogę iść.
Dawaj, stary, droga jest, dawaj. Dawaj, come on, złap się mnie. Chodź. Dawaj. Ej, tam jest pani. Tam jest pani, tam jest pani idzie.
Gdzie? Gdzie?
Dawaj. Halo? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ma pani może telefon, który możemy pożyczyć?
Mam.
Bo z kolegą się zgubiliśmy.
Proszę bardzo.
Zgubiliśmy w lesie. Jaki jest numer? No do Marka, no! Jak się to odblokuje? Nie wiem, czy to odblokuje. Dawaj!
601.
Mogła pani odblokować? Weź to potrzymaj, stary.
Już mam, już mam.
Ja się daj mi spokój.
Trzymaj to, weź to trzymaj po prostu na razie.
601.
Już mam.
601?
601.
No. No. Dobra.
Pomożesz mi wstać?
Już, czekaj. Możemy podejść do kolegi? Się źle czuję bardzo. Tam kilka dni w lesie byliśmy po prostu i coś tam zjadł chyba. Wodę wypił czy coś.
Pomóc wstać?
Nie, to jest...
Marek! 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 No z Stewartem, kurde, a z kim? Wie pani, w którą stronę jest ulica?
Tak, w tą musimy iść.
Tam w tą stronę?
Tak, cały czas w tą stronę idziemy.
Cały czas? I tak. Dobra. My idziemy na ulicę, masz tam być. My idziemy na ulicę, wychodzimy na ulicę. Skąd mam wiedzieć, gdzie nas wysadziłeś, kurde, skoro mieliśmy na głowie worki? Skąd mam wiedzieć, jakie jest to samo miejsce? Człowieku, wychodzimy na ulicę, masz tam być.
Czekaj na ulicy.
Czekaj na ulicy. Na trasie, jesteśmy na tej trasie prawdopodobnie i będziemy wychodzić na ulicę. Masz tam czekać. Masz przyjechać po prostu i tyle. My tam czekamy. My tam czekamy. Wychodzimy tam. No wychodzimy tam zaraz, pa.
Daleko to jest?
Blisko.
Pa.
Blisko.
Pa. Dobra, idzie. Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dziękuję.
Dobra, dawaj.
Pomóc?
No możemy, może podniesiemy kolegę po prostu. Daj, ja to już skoszę. Daj mi to, weź to, ja sobie wezmę. Sorry.
Proszę cię, słabo mi jest.
Dasz radę, dawaj.
Słabo mi.
No dawaj, weź.
Stuart, proszę cię.
Dawaj, nie mamy daleko. Nie mamy daleko, no już jest ostatnia...
Proszę cię. Ja już nie mam siły. Niech on tu przyjdzie, ja już nie mam siły.
Ostatnia ciąga, no nie, co ma tutaj wejść na ścieżkę, nie wiem, jak to działa. Dawaj, chodź, złap się. Dobra, kurde, weź. Jest Marek. Dawaj tutaj. Chodź, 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 położymy się tutaj. Chodź, chodź, chodź. Tu.
Weź to, Marek, kurde.
Po co wy to nagrywacie cały czas? Co jest z nim? Debile. Co się dzieje? No co się dzieje?
Połóż się. Zadzwonisz po karetkę, Marek, może, co?
No zadzwonię, zadzwonię. Ale kurde, co się z wami dzieje?
Połóż się na razie. Albo po prostu ten...
Jaki jest kurde numer? No. Daj numer. 112, tak?
112. Ziom, weź ten, odpocznij sobie tutaj po prostu.
Halo, witam. Marek Kruszel z tej strony. Ja bym chciał zgłosić tutaj sytuację taką.
Co, czemu się podnosisz?
Jesteśmy
Nie podnoś się na razie.
obok,
Nie podnoś się.
w lesie obok, to jest chyba miejscowość, nie, trasa 631 chyba, jak się z Warszawy wyjeżdża w stronę południa.
Pić.
Marek Kruszel.
Pić.
Nie ma nic, czekaj.
Odwodniony leży jeden chyba, tak? Nie wiem, nie może wstać, bo byli kilka dni w lesie i nie wiem, co się z nim dzieje.
Pić. Proszę.
A za ile by było, jaki czas oczekiwania i co z nim zrobić? No leży, no. Leży. Z kolegą. Znaczy jeden tylko. Odwodniony. Leży, nie rusza się. Czekaj, trzymaj kamerę, Stu.
Pić, proszę.
A po co to nagrywasz cały czas?
No nie wiem, nie.
Pić.
Co jest z tą kamerzysta? Żyjesz jakoś? Dasz radę sobie?
Niedobrze się czuję.
Za ile będą?
No to wiemy, no nie wiem, zadzwoniłem przed chwilą, nie wiem kiedy będą. A tobie, Stu, nic nie jest?
Nie.
Co wy w ogóle robiliście? Mieliście jedzenie, picie, wszystko, kurde. No. Przeżyjesz jeszcze chwilę, kamerzysta? Boli cię coś?
Brzuch.
Brzuch chyba.
Co cię boli?
Brzuch!
Brzuch.
Brzuch. Tylko, czy coś jeszcze?
Jedzie.
Dobra, jedzie, jedzie, jedzie. Czekaj, ja muszę zawołać. Żeby tutaj przyjechali, tak? To weź machnij im. Wstań i machaj! Wstań, machaj! No wstań!
No macham no!
Tu, tu, tutaj, tu! Dobra. No to co, wprowadzamy go tam, czy co?
Dawaj, już są, już są.
Żeby go szybko zabrali od razu.
Daj, ściągnij plecak. Ściągnij mu plecak.
Ściągasz? To daj go, ja wezmę.
Ściągam mu plecak.
Ja wezmę.
Co się stało?
Nie, czekaj, bo ma drugie ramię.
No to podnieś go.
Halo, proszę pana.
W lesie byliśmy po prostu.
Nie wiem, pewnie odwodniony.
Zjadł, wypił jakąś wodę brudną i jakieś...
Aha.
Ten.
Słyszy mnie pan? Halo?
Może pan wstać?
Może pan wstać? To proszę.
No to sam?
Przejdziemy do karetki, okej? Słyszy mnie pan?
Możesz wstać? No wstawaj.
Zapraszam.
Dobra. Otworzyć?
Tak, poproszę o pomoc. Drugie drzwi również.
Dobra, zapraszam, zapraszam. Dobra, robimy troszkę.
Raczej nic mu nie jest, ale warto sprawdzić.
Przemęczenia.
No.
Jasne, zaraz wszystko sprawdzimy.
Jest jedzenie. Picie.
2 dni nie pił nic, tak?
Dobra, proszę sobie usiąść.
Czy pił?
No. Pił, pił, ale niedobre rzeczy.
Jadł coś?
Okej, zdejmę plecak.
Zrobimy badania i...
Dobra, jak najszybciej, dobra? A tobie nie potrzebna jest żadna pomoc? Pomoc? Kurde. Okej, z tobą wszystko?